Dzień dobry, Agnieszka Olczyk, witam słuchaczy. Czwartek, minęła godzina piętnasta trzydzieści, czyli czas na Radiowy Instytut Piękna. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak skutecznie walczyć z wiotkością skóry, z bruzdami i zmarszczkami i to wszystko bez użycia skalpela. Bo jak się okazuje, technika i nauka nam sprzyjają i dziś możemy już odzyskać zdrową, młodzieńczą skórę bez wizyty u chirurga plastycznego. Na ten temat porozmawiam z moimi gośćmi, z ekspertkami, Sandrą Moderacką. Witam Cię, Sandro.
Dzień dobry, cześć Agnieszko.
Witam również Aleksandrę Sikorską-Iwańską.
Dzień dobry, cześć Agnieszko.
Witam Was serdecznie. Przypominam naszym słuchaczom, że dziewczyny są kosmetolożkami oraz właścicielkami gabinetu Skin Clinic w Płocku. No właśnie, tak jak zapowiedziałam, zapytam Was teraz, czy faktycznie bez użycia skalpela można odzyskać młodą skórę?
Mm, są fajne techniki, które dzisiaj sprzyjają dobremu wyglądowi e, i pozwalają odpowiednio wcześnie wprowadzone na zachowanie ładnej, zdrowej kondycji. E, są to techniki, które nie wymagają jakiegoś dłuższego okresu rekonwalescencji mm, i dobrze dobrane dają bardzo subtelne, naturalne efekty, pozwalają starzeć się wolniej, przyjemniej, myślę, że wizualnie korzystniej.
I również, rozumiem, cofnąć jakieś skutki tego starzenia się skóry, czyli zagęścić skórę.
E, tak, jak najbardziej. Te techniki polegają przede wszystkim na działaniu na tkankę skórną, polegają na zagęszczeniu skóry właściwej, czyli stymulacji włókien kolagenowych, elastynowych, dzięki czemu odbudowujemy to rusztowanie w skórze i ta skóra robi się bardziej napięta, świetlista, tekstura się poprawia, no i taka ogólnie jest bardzo, no, korzystnie to wygląda, zdecydowanie lepiej.
Wiem, że z wiotką skórą, z bruzdami, ze zmarszczkami możemy walczyć za pomocą lasera, prawda?
Tak, jak najbardziej. Tak jak tu koleżanka wcześniej wspomniała, pamiętajmy o tym, że nie tylko widoczne zmarszczki są objawem tego starzenia, ale faktycznie, jak to jest nazywane, taki e, opadający owal twarzy. E, jest dużo metod, które faktycznie możemy wykorzystać w gabinecie, zarówno jeśli chodzi o kosmetologa, jak i lekarza medycyny estetycznej. E, tu faktycznie laseroterapia wiedzie gdzieś tam prym, jeśli chodzi o taki okres bez rekonwalescencji, fajne efekty, dość szybko wracamy do życia codziennego. E, Jedną z takich technik, którą my też u siebie w gabinecie mamy, e, jest to zabieg N I R, Alma Harmony Pro. Jest to zabieg, który opiera się na działaniu podczerwieni. Działamy tu w sposób dość delikatny na skórę, dlatego jest to fajny zabieg, który możemy wykonać już po dwudziestym piątym roku życia, jako taka profilaktyka starzenia. Zabieg polega na przegrzaniu, podgrzaniu tkanki właśnie w, w obrębie skóry właściwej. Następuje kurczenie włókien kolagenowych Przez to poprawia się napięcie skóry. Oprócz tego ta skóra potem jeszcze przez ten okres dwóch, trzech miesięcy pracuje faktycznie i następuje odbudowa nowego kolagenu i poprawa objętości twarzy.
Ola, powiedziałaś powyżej dwudziestego piątego roku życia. Czy takie pacjentki młode, tak młode pacjentki faktycznie się do Was zgłaszają?
Dzisiaj jest taki trend, żeby dużo wcześniej zacząć myśleć o takiej dobrej kondycji i korzystnemu, jakby korzystnej estetyce. Kiedyś było tak, że kobiety nieco później orientowały się, że coś tam nie gra w tym wyglądzie i chcą coś zrobić. Ale doskonale wiemy o tym, że prewencja, wczesna prewencja i wprowadzenie odpowiednich technik odpowiednio wcześnie będzie pozwalało cieszyć się dobrym wyglądem bez zbytniej ingerencji i dzięki temu też te techniki potem wykonywane będą wykonywane rzadziej, subtelniej. Myślę, że taki trend dzisiaj się obserwuje i bardzo dobrze.
Tak, gdzieś tam wychodzimy z założenia, że lepiej jest zapobiegać niż potem faktycznie korygować. Więc tutaj też uprzedzamy, bo wiadomo, że każdy z nas ma inną skórę, tak? W zależności od wieku i także gospodarki hormonalnej, no i naszej sytuacji życiowej, tak? Czy żyjemy w ciągłym stresie, czy nie. Dlatego my zawsze zachęcamy na taki indywidualny dobór procedur zabiegowych, dlatego faktycznie mamy szeroki wachlarz, żeby coś odpowiedniego dobrać. Zawsze chyba najgorzej, jak na przykład dzwoni pani i mówi, że ja i koleżanki tak chciałybyśmy taki i taki zabieg, a my zawsze mówimy, to zaprosimy każdą koleżankę oddzielnie, tak? Bo faktycznie przy każdej osobie inną technikę możemy zastosować. Bo tak jak wspomniałam o tej technice na przykład podczerwieni, tak, czyli zabieg N I R, Arma Harmony, no to jest zabieg, gdzie bezwzględnym przeciwwskazaniem jest skóra naczyniowa, więc wtedy faktycznie musimy szukać innej terapii.
No i właśnie, czy jest jakaś inna terapia alternatywna?
Takim innym zabiegiem laserowym jest zabieg też z użyciem technologii Alma Harmony Pro, ale zabieg clearlift. To jest zabieg całoroczny, nie wymagający okresu rekonwalescencji. Tutaj czynnikiem, który powoduje zagęszczenie skóry, jest uderzenie fali mechanicznej. Troszkę inne działanie, przy nirze mamy działanie termiczne, przy fali akustycznej mamy działanie mechaniczne. Uszkadzamy kontrolowanie skórę. W zależności od przepięcia głowicy możemy uszkadzać ją na różnej głębokości, dzięki czemu możemy bardzo fajnie modulować, jakby projektować to odmładzanie. Ten okres rekonwalescencji jest praktycznie niewidoczny, nieodczuwalny dla pacjenta. Skóra pięknie się zagęszcza. Procedura obejmuje wykonanie kilku zabiegów w odstępie od trzech do sześciu tygodni, więc niezbyt jest to też mocno obciążające, a faktycznie subtelne, naturalne zmiany postępują, dzięki czemu wizualnie widzimy ten, tą, tą estetykę, ale nie jest to tak sztucznie napchane. Tak?
I czy to jest też zabieg dla młodych osób, dla starszych osób? Czy też wygląda sytuacja tak, że jeżeli zaczniemy wcześniej, to utrzymamy efekt młodej skóry po prostu?
Raczej jasne, oczywiście. No, im wcześniej, że tak powiem, zaczniemy odpowiednio dbać o skórę i w warunkach domowych, i w warunkach gabinetowych, tym mniej będziemy musieli robić w warunkach gabinetowych i tym lepsze, delikatniejsze techniki stosujemy.
Taką może bardziej troszkę inwazyjną metodą bym powiedziała, czyli faktycznie połączenie i działania termicznego i mechanicznego, no to jest hifu. I tu faktycznie ten zabieg rekomendujemy już osobom starszym, czyli nie, nie jako profilaktyka, ale faktycznie jak już mamy taki konkretny problem, jeśli chodzi o atrofię tkanki, czy też e, o właśnie tam zaburzenie owalu prawidłowego tego profilu skóry, e, to też oczywiście nie jest zabieg dla każdego, tak, z tego względu, że no chyba z tych wszystkich zabiegów jest najmniej przyjemny, jak to określają nasze klientki, e, i do takich zadań specjalnych, jakbyśmy powiedziały, więc też tu indywidualnie taką klientkę kwalifikujemy do zabiegu.
Ale z kolei jest efektywny, rozumiem.
Tak, ale to wszystko zależy faktycznie, czy mamy dużą atrofię, jeśli chodzi o te tkanki, które mamy w skórze, tak? Czy chodzi o tkankę, tą powięź mięśniowo, czy tą, tą warstwę mięśniowo-powięziową, czy nie. Zresztą też to jest metoda, którą też um, stosujemy przy zabiegach na ciało. Na przykład jeśli mają kobiety problem po ciąży z utratą jędrności, sprężystości skóry na okolicy brzucha.
No właśnie, chciałam tutaj zadać takie pytanie, czy te wszystkie zabiegi, o których mówicie, stosujemy tylko na twarz, czy na przykład na szyję, na dekolt również możemy je zastosować?
Czy jak najbardziej kwestia szyi. Pamiętajmy o tym, że bardzo, znaczy często kobiety faktycznie, ale przygotowujemy, prawda, gabinet zabiegowy, jest peniuarek jednorazowy i zawsze pani mówi, ale ja tylko twarz. A wiemy, no ale tak naprawdę objawy starzenia najczęściej bardziej są widoczne właśnie w obrębie szyi. Tam jest mniej tej tkanki łącznej, tak, niż w obrębie twarzy, więc my tu zawsze zachęcamy, żeby obojętnie jaką procedurę faktycznie wykonywać i w obrębie twarzy, i w obrębie szyi. Mało tego, takie techniki też często stosujemy na grzbietach dłoni, bo tam ta skóra też dość szybko ukazuje te objawy starzenia, czy też fotostarzenia.
I czy podczas takiej jednej wizyty łączycie te zabiegi na twarz, na szyję i na dłonie?
Ja myślę, że w ogóle jest to najbardziej wskazane z tego względu, że no dzisiaj każdy żyje szybko, oczekuje takich wizualnych efektów w miarę, w miarę możliwości jak najszybciej, żeby też nie obligować naszych pacjentów, klientów do częstego pobytu w gabinecie. Łączymy tą procedurę, bardzo często też łączymy przy jednym spotkaniu kilka różnych technik zabiegowych, bo nie ma uniwersalnej metody. Dla jednej osoby możemy wymyślić zupełnie inny protokół zabiegowy z, z odpowiednim wskazaniem i dla drugiej też zupełnie inny. Dlatego my tutaj jakby wychodzimy z założenia, że robimy jak najwięcej to, co jest potrzebne przy jednym spotkaniu, żeby efekt był w miarę możliwości jak najszybciej widoczny i nie obligować też pacjenta do częstego opuszczania <laughs> domu.
I jeszcze przed wejściem na antenę rozmawiałyśmy, że jest pewien zabieg, który wykonuje lekarz w waszym gabinecie.
Mhm.
I na czym on polega?
Tak, jeśli chodzi o odmładzanie, jeżeli mówimy o odmładzaniu skóry, to należy pamiętać o tym, że tutaj warto jest faktycznie taki zgrany duet mieć z lekarzem. I dobry lekarz medycyny estetycznej potrzebuje dobrego kosmetologa i dobry kosmetolog bez lekarza się nie ruszy. Taka jest prawda, niestety.
I w zależności od tego, jakimi technikami będziemy chciały jakby działać, tutaj są usługi lekarskie obligatoryjnie. Taką usługą w naszym gabinecie, uważam, że w każdym jednym tak powinno być, są wypełnienia kwasem hialuronowym. Tego typu metod nie powinni stosować kosmetolodzy.
I czy to jest wypełnienie w obrębie twarzy, czy również w obrębie szyi? Jak wygląda taki zabieg?
Technika podania kwasu hialuronowego deponowana jest w różnych obszarach, w zależności od tego, gdzie są te ubytki jakby tkankowe. Tam też doświadczony lekarz będzie decydował o podaniu konkretnego produktu w konkretnej objętości. Są zupełnie inne produkty dedykowane na przykład do modelowania czerwieni wargowej, są inne produkty dedykowane do odtworzenia objętości tkankowej, czyli tak zwane wolumy, zupełnie inne będą służyć do rewitalizacji okolicy dłoni. Tutaj już lekarz podejmuje decyzję, jakim produktem pracuje.
Czy jest to jednorazowy zabieg?
Czy bardzo często jest to jednorazowy zabieg, z tym, że tak jak koleżanka na początku wspomniała, w związku z tym, że ta współpraca na linii kosmetolog-lekarz faktycznie musi być widoczna, u nas często jest tak, że po konsultacji lekarskiej, tak, najpierw pani doktor mówi, co my musimy zrobić, tak, czyli jak poprawić faktycznie tą teksturę skóry, koloryt skóry, jej napięcie, a dopiero potem takie zabiegi jak właśnie lifting wolumetryczny jest takim uwiecznieniem trochę ta wisienka na torcie, tak? Czyli my najpierw przygotowujemy odpowiednio skórę, a dopiero potem wkracza lekarz i faktycznie dopełnia tego, co powinien zrobić, co jeszcze ewentualnie się nie podoba.
My zawsze mówimy swoim klientkom, pacjentkom, że wyobraźcie panie sobie poduszkę. Poduszkę, po prostu poduszkę z sypialni, prawda?
Tak, wyobrażam sobie.
Wyobraź sobie, Aga, poduszkę, dokładnie. I teraz wyobraźmy sobie, że w środku jest nowe wypełnienie, ale poszewka jest stara, jest brudna, jest mm, na przykład podziurawiona, jest już taka no zużyta, można powiedzieć. Robi to efekt?
Nie.
Nie będzie efektu. Dlatego na początku musimy zadbać o jakość, czyli o tą poszewkę, a potem troszkę tu, troszkę tam podpełnić i wtedy jest spektakularna metamorfoza.
Nowy nadruk zrobić, tak?
Ola, Sandra, na koniec chciałam, żebyście przypomniały, gdzie mogą nasi słuchacze Was znaleźć.
My mieścimy się przy ulicy jedenastego listopada jeden, to jest lokal dziewięć, budynek po starej mleczarni. Tak mi się wydaje, że wszyscy najbardziej kojarzą nas, nasz gabinet Skin Clinic. Zresztą zawsze przed wejściem stoją dwie duże donice, więc bardzo łatwo do nas trafić właśnie od ulicy jedenastego listopada.
I rozumiem, że albo dzwonimy, jak to teraz wygląda właśnie, jakie są procedury. Najlepiej, rozumiem, zadzwonić wcześniej i umówić się na
Tak.
Tak.
wizytę, nie przychodzić bezpośrednio do gabinetu.
No tak, dzisiaj faktycznie sytuacja się zmieniła, nie możemy wchodzić z ulicy i umawiać wizyt, dlatego prym wiedzie rozmowa telefoniczna. Dosyć dużo takich zaprzyjaźnionych klientek też wysyła zdjęcia i mówi, co mogę zrobić, na to mnie umówcie. Także jeszcze taka opcja <laughs> internetowa też.
Czyli kontakt z Wami również, rozumiem, przez media społecznościowe.
Jak najbardziej, jesteśmy cały czas aktywne.
Tak, zachęcamy.
My również zachęcamy. Moimi gośćmi były Sandra Moderacka oraz Aleksandra Sikorska-Iwańska. Dziękuję Wam za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Do usłyszenia.
F M.